Nazywam się Julka Igleska. Jestem uczennicą klasy szóstej Zespołu Szkół numer dwa w Brześciu Kujawskim. Opowieść o postaci mitologicznej przygotowałam pod czujnym okiem pani Violetty Matusik. W swojej prezentacji ukażę Demeter, siostrę Zeusa, boginię życia, jedną z najczcigodniejszych bogiń, której imię znaczy gleba matka. Ale jestem szczęśliwa. Pamiętam ten dzień, dzień, w którym straciłam Persefonę. Pamiętam, jak biegała po łące i zbierała tulipany, hiacynty. Cieszyła się, a ja razem z nią. Niestety, pewnego dnia zniknęła. Szukałam jej wszędzie. Byłam zrozpaczona, a moje serce wypełniał smutek. Od Boga Słońca, Heliosa, dowiedziałam się o porwaniu Persefony przez Hadesa, władcę podziemi. Moje serce przepełniał ból tak wielki, że zniszczyłam wszystko, co rosło i kwitło na ziemi. Dopiero gdy Zeus stawił się za mną u Hadesa, ten oddał mi córkę, ale nie na zawsze. Ten przebiegły Bóg podał Persefonie jabłko granatu. Nieświadoma niczego dziewczyna zjadła kilka ziarenek, by odtąd na zawsze połączyć się z państwem cieni. Od tego dnia corocznie na trzy miesiące wraca do swojego męża. Pożegnania z ukochaną córką są zawsze trudne i przypadają na czas jesieni. Zima to tęsknota. Zaś wiosną Persefona wraca do mnie, tak jak i teraz. Każdą chwilę spędzamy razem. Razem zrywamy polne kwiaty, razem odpoczywamy w cieniu upalnego dnia, razem cieszymy się, patrząc na dorodne i obfite plony. Dzisiaj mogę powiedzieć, że gdy Persefona jest przy mnie, to szaleję ze szczęścia, moje serce rozkwita, tak jak i przyroda.